Witajcie, dzisiaj mamy dla Was rodzimą produkcję pod tytułem King Athur's Gold. Jest to y, stworzona przez Transhuman Design i pana Michała Marcinkowskiego nowa gra w konwencji pikselowej.
Tak. To jest, znaczy ciężko to chyba nazwać konwencją, no, styl graficzny jest taki pixelartowy.
W tym stylu, tak.
E, to jest człowiek, który zdaje się odpowiedzialny, był odpowiedzialny za Soldata.
Całkiem przyjemna gierka, pamiętam.
E, tak, fajna, fajna gierka, kilka, kilkanaście chyba już <laughs> nawet lat temu, trochę, trochę czasu się nad nią spędziło. E, w międzyczasie nie wiem szczerze mówiąc, jak wyglądała historia tego studia, jakie tam były jego dokonania. Coś tam zdaje się po drodze jeszcze zrobił. Natomiast tą grę... Ile ta gra powstaje, powstawała, kojarzysz?
Od dwa tysiące jedenastego roku powstaje, natomiast w umyśle twórcy w jednym z wywiadów widziałem, że dużo, dużo wcześniej już tam coś kombinował z nią.
No, czyli...
Natomiast tak naprawdę to studio to wzięło się za tę grę dopiero parę lat temu.
No dobra.
To zobaczmy, jak im to wyszło. Zaczniemy może tutaj, bo gra jest nastawiona raczej pod multiplayer, ale także takie tutaj tutorialowe misje solowe są. Można zobaczyć Save the Princess, Maciek za klawiaturą.
Tak, nie mam zielonego pojęcia, co się robi.
<laughs> Bądź miły dla innych i czytaj książki. No to dobra porada.
Tak, to jest słuszne przesłanie.
Tu mamy historię jakąś, to można chyba...
Przewinąć. Okej, widzę, że tutaj można sobie oddalać kamerę.
Tak, i to jest nasza postać. Ja tutaj głowę mu taką wybrałem, trochę taką ptasią, mi się kojarzyła z takimi maskami weneckimi. Natomiast głowę można wybrać spośród kilkudziesięciu różnych głów. To jest chyba jedyna opcja kustomizacji tutaj jak na razie, jaką znalazłem.
Tak, widać graficznie jest całkiem przyzwoicie. No, taki standardowy, myślę, poziom mniej więcej takich pixelartowych produkcji. Może troszeczkę tło by mogło być jakieś ciekawsze, bo jest takie troszeczkę monotonne, ale to są...
No więcej poziomów tej paralaksy, nie? Że tam by się więcej przewijało w tle. O!
Widać, że można jakieś ścinać drzewa.
<laughs> Co ci to drzewo zrobiło?
No, krzywo rośnie. No to co, co całkiem fajnie wygląda. Zdaje się, że tutaj jest jakby kilka profesji, tak?
Tak, w, w grze multiplayer masz do dyspozycji górnika, łucznika i właśnie tego naszego pana z mieczem.
Czy górnik to jest taki builder, tak? Taki taka...
Tak, builder. On tam właśnie kopie tu surowce, jakieś surowce są yy, i buduje z nich yy, różne tam zamki, baszty.
Mhm.
No i ogólnie gra polega na tym, w multiplayer, w normalnym Capture the Flag po prostu, że musimy zniszczyć zamek przeciwnika. Jest też parę innych trybów rozgrywki.
To czemu nazywa się Capture the Flag?
No tak mi się powiedziało, w każdym razie pokażemy to troszeczkę później.
Dobra, na razie, co ja mogę powiedzieć o sterowaniu? Sterujemy sobie tutaj, mamy klasyczne guziczki do łażenia, czyli na przykład wsad. Yy, mamy...
Podoba ci się? Mi się troszeczkę jakby tak mało responsywne wydawało.
No nie, no chyba jest w miarę okej.
Takie...
Na razie nie, nie mam się za bardzo do czego przyczepić. Yy, mamy pod lewym guzikiem atak, możemy go tak charge'ować troszeczkę, widać, żeby był mocniejszy. Pod prawym mamy tarczę, na której chyba też możemy sobie szybować czasem.
No ale całkiem nieźle.
Przynajmniej tak to wygląda w przypadku tego pana.
Możesz biegać po ścianie. O, tam masz pierwszego przeciwnika.
Wiewiórkę.
Nie jest wiewiórka, to jest ryba prawdopodobnie pod wodą.
Ryba. No nie, podwodna wiewiórka.
I co?
No w sumie.
I on będzie chciał mnie zabić, tak? No dobra, ja się zasłonię tarczą i on mi nic nie może zrobić.
Hmm.
Ale go zadziubałem. Mam bombę. Ta czcionka troszeczkę jest taka nie, niepasująca do jakby całej, całej stylistyki.
No nie pasuje troszeczkę. Zająłeś budynek.
Tutaj widać, można zajmować jakieś budynki. No to, to jest, rozumiem, takie wprowadzające do, do rozgrywki.
No i tak właśnie, do... Tak.
No jak widać, tutaj coś można robić, tak? Jak te skrzynki coś nam dają.
Yy...
Mogę, mogę kucać, czy kucanie coś daje?
Nie, nie, nie.
<laughs> Takie kucanie.
Nie stwierdziłem tego.
Kucanie takie jest. O, bomba!
Mógłbyś się rzucić na przykład.
Rzucę bombą, ale nie wiem jak. O, no, okej.
<laughs> Spróbuj spacji następnym razem.
Spacja, dobrze, dobrze. Spróbuję spacji następnym razem.
Albo E.
No i co? To jest tutaj, widzę, że ktoś do mnie strzela, więc zasłonię się tarczą. No, jak widać, że są jakby pewne takie troszeczkę glicze, no ale to zaraz mi tu zrobi dziurkę w głowie.
Glicze, tak? Że... A patrz, ucieka przed tobą.
No, ale nie ze mną te numery. Czy to się da jakoś podnieść? Może
Nie, to są arrows, jakbyś grał łucznikiem.
rozumiem. Otoczenie jest...
Całkowicie do zniszczenia.
Znaczy całkowicie... A górnik może na przykład kopać w ziemi, tak?
Tak, oczywiście, tak, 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 tak.
No okej, to, to jest fajne, bo tym mieczem chyba kopać za bardzo nie mogę.
Nie, nie, nie.
No tutaj się tak zaczaję. <laughs>
<laughs> Sekretna taktyka, tak?
Tak, no jestem mistrzem strategii.
Przebijasz się do przodu, leć dalej.
I tutaj mam jakiś punkt wyjścia, tak?
Tak, bo też te, te składa z takich map.
Punkt wyjścia.
Ta przygoda przynajmniej, bo... O, tu masz sklepik.
Sklepik i używa się go jak? Ok, wciskając E. I możemy sobie tutaj kupić różne rzeczy, tak? Mining drill na przykład. Healing jakiś, bomby. Stone. Kupię sobie stone. Ale nie wiem, czy coś z tego wyniknęło.
Miałeś pieniążki na to? Tak, masz w ręku ten stone.
Ok, mam stone. Y, mogę sobie z nim biegać. Nie wiem, czy to coś zmienia, oprócz tego, że wygląda jak jakiś garbus.
Rzuć go. <laughs> No, tak.
No to nie, nie, nie był zbyt...
O, tak, <laughs> strzałem w zęby, żeś dostał.
Dobra, znaczy...
I zaraz na ciebie spadł.
Ja nie, ja spróbuję go tym kamieniem, jak mi się go uda rozpędzić jakoś.
No tak.
Ojej, nie, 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 wróć się. O. Dobra, może go podniosę jeszcze raz? Jak, jak go podnieść?
Inventory full masz napisane.
No i dobra, jakoś poprzednio się udało.
Wciśnij może E, spróbuj.
No i zniszczyłem mój kamień, nowiutki kamień!
<laughs> Ach, ten kamień był z tobą wszędzie, a oni tak się potraktowali, no. To...
Dobra, tamtego pana chyba trzeba po prostu olać.
No, jest taki dosyć chaotyczna jest ta cała walka, chociaż widać, że są tu pewne elementy takie, yy, nazwijmy to skilla, to znaczy możemy zablokować, na przykład w momencie, kiedy zablokujemy atak yy, mieczem przeciwnika, to on dostaje jakiś taki delay.
Tak, to, to prawda. Tam możesz wejść tam, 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 gdzie żeś obszedł ten, tą wieżę, tam zdaje się jest jakaś machina. No bo tutaj także kwintesencją tej gry w multiplayer jest przez to, że właśnie wydobywa ten górnik te różne surowce, możliwość budowy różnych machin oblężniczych poprzez statki, jakieś katapulty, trebuszety. <laughs> Nie wiem, czy trochę nie przesadzam z tym, ale... No jak tam ci idzie?
No, dziubam sobie powoli tych ludków. Czy no, jedno, jedno jest yy, pewne, to chyba nie jest gra singlowa specjalnie, także to jest na zasadzie takiego troszeczkę wprowadzenia, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Nie, nie, nie. Jedyne, co tu w single player można robić przez sieć, że to są <laughs> challenge takie różne.
Można zabijać ryby.
Na przykład kto jak najszybciej przedostanie się przez, nie wiem, jakiś tam tor przeszkód przygotowany przez twórcę gry. Takie różne są smaczki. Pędź, pędź i wskakuj na łódeczkę.
Okej, jestem na łódeczce S, tak? Aha, do dołu. No dobra, no i mogę sobie teraz drałować.
<laughs> Podpłynąć tak, żeby mogli cię trafić.
O, złapałem.
<laughs> No to...
Taki pióropusz teraz mam elegancki.
Nie wiem, czy to miało sensu dużo ogólnie to...
No mogłem sobie po prostu chyba tak... Gdybym chciał, tak to mógłbym też, o, sobie na przykład tak przepłynąć. <laughs> Jeszcze oprócz tego mógłbym się wtedy osłaniać tarczą i nie dostać na przykład strzały w głowę. No ale...
No to jest wprowadzenie do pojazdów w tej grze, prawda?
Ale czy, czy one mają jakiś głębszy sens w, w takim razie później? Znaczy,
No tak, no później nie, nie, są nie tylko takie małe łódeczki, ale całe także drakkary, coś zrobionego na kształt przynajmniej.
mhm. No tak, ale czy to coś zmienia? No bo tak czy inaczej możesz przecież sobie samemu popłynąć.
Z tego, co ja grałem, a grałem troszkę, to no dają pewną osłonę te łodzie, ale tak naprawdę to...
Aha.
O, zobacz, tam rekin jest, weź, daj się zjeść. Ja musiał zobaczyć, jak jesteś zjedzony, o.
No ja nie, nie wiem, czy ja dam się zjeść, wiesz, bo ja jestem wytrawnym łowcą rekinów.
<laughs> Aha, brawo, rekin.
Tak, dobra zanęta to podstawa. Tutaj jakieś wypadają jakieś te yy,
Monetki. No to masz shop, nie?
monetki.
No to...
Ja go dopadnę. O, widać, że ten rekin nie jest zbyt inteligentny.
Z zabawnych rzeczy raz, raz na tej mapie rekin wyskoczył za mną na ląd i...
Oj, ale jest twardy. Dobra, myślę, że jeszcze jedno podejście i będzie po nim.
Ale może go nie zabijaj, zostaw tą faunę w spokoju wodną. Ale to nie w twoim stylu. <laughs> Marek zmasakrował ci zwłoki.
O ty, twardy jest skubaniec. Nie no, teraz to już za późno.
<laughs> Rozumiem.
We're gonna need a bigger boat.
To, to oznacza wojnę, tak?
Zaraz kupię głaz i go... No co jest? Ten rekin jest jakiś oszukany.
<laughs> A co, wracają mu hapy, czy po prostu...
No nie wiem, no powinien już nie mieć hapów.
Czy da się go jakoś dosiąść? O, da się.
Jeździsz na nim?
Jeżdżę na nim. Coś jest zbagowanego, ale trochę jakby na nim jeżdżę.
Ej, okej, to mi się podoba, to o tym nie wiedziałem.
<laughs> Okej, no to jest dosyć ciekawe.
<laughs> No i bizon, zagryź bizona rekinem. Nie wiedziałem, że tak można.
Nie, nie, nie można za bardzo. <laughs> No to było dosyć ciekawe. No i jeżeli na-, jesteś jakoś, wskoczysz na niego i naciśniesz do dołu, to, to kucanie jakby to się...
O ile się nie mylę, to na bizonie także da się jeździć. <laughs> Ty masz na głowie łódkę. No, wrażenia są bardzo przyjemne, prawda?
Nie, no to...
Jest to, gra jest rozwojowa.
Nie no, jest na pewno dużo różnych ciekawych rzeczy, natomiast pytanie jest takie, jak to się przekłada na już taki jakby właściwy gameplay, tak? To znaczy, okej, można, można dosiadać, y, rekina, tylko pytanie, czy to coś daje w grze faktycznie.
No, czy zawsze nie chciałeś dosiadać rekina móc?
Nie no, to tak, pytanie tylko, czy wiesz, no na, jak na razie to nie, nie było zbyt efektywne to moje dosiadanie tego rekina.
Spróbuj wskoczyć na tura. O, ale ci z, z biodra strzelił.
Coś, coś dosyć dziwne jest, tak, z lumbago ma chyba jakieś, bo strzela z biodra ostro. No możemy tu jeszcze popróbować troszeczkę różnych dziwnych rzeczy. Zbiera te pieniążki.
To chyba jest ruda złota podwodna.
Albo i, albo i nie.
Zauważ, jak zanurzasz się w wodę, to ściemnia się ekran, co ma chyba symbolizować jakby zużycie tlenu.
Może kurę jakoś złapie albo coś.
<laughs> No co tak, żeś mieczem ją.
Dobra, czekaj. I rodeo! No dobra, jestem na bizonie.
Możesz nim kierować, czy?
Tak, ale jest taki dość... Yy, zrzuca mnie. Mogę nim trochę, trochę kierować. No, może go muszę uje-, i ujeździć najpierw. O kurde!
Bardzo ładnie. Spróbuj na rekina go poszczuć.
Dobra, dobra. Okej, teraz zaraz zginę.
<laughs> No liczę na to.
No jakiś już taki... A, znów go mam.
O, chyba już go żeś...
Nie. No, jakaś ostra jadka się dzieje pomiędzy rekinem a moim turem.
<laughs> Swoim turem nazywasz go.
Turem, bo jest turem, no. <laughs>
No jest to ciekawe, aspekt zupełnie niepotrzebny nikomu.
No tak.
Ale spróbuj się teraz może spróbować przebić tam.
Nie, nie. No, myślę, że to będzie dużo łatwiejsze.
Jesteś w stanie ominąć to wejście do podziemi?
Teraz to już nie wiem, szczerze mówiąc.
Stoi w nich rekin, <laughs> stary. O!
Nie, no ale to jest jakieś dziwne, bo on czasem, czasem zadaje damage, czasem nie zadaje damage'u.
No jak to z bizonem, no turem, nie wiem, czy to tam.
Czy, no nie wiem, no być może, ale na, na potrzeby gry mogliby ten naturalny element turowatości z niego usunąć i sprawić, żeby jednak zachowywał się w sposób troszeczkę przewidywalny i troszeczkę pozwalający na opracowanie jakiegokolwiek podejścia. Dobra, niech oni się tam... Okej.
No otworzył ci przejście. Więc może go...
Teraz otworzy mi też czaszkę.
No, no i udało ci się.
<laughs> Spadł mi na głowę kamień.
<laughs>
Jak widać, można tu budować, można budować różne pułapki.
Jak widać, fizyka, tak. Prosta fizyka jest zachowana, czyli tor lotu strzały jest po paraboli. W, w miarę <laughs> naturalnie.
Drzewa spadają.
Tak samo da się niszczyć budynki, i które też rozpadają się dość widowiskowo.
Jest tak, że jak podporę załóżmy zniszczysz, to wali się.
Tak, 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 tak. Tylko to musisz mieć coś większego niż my. <laughs>
Nie, no nie. Dobra, może nie wiem, czy tutaj jeszcze w tym, w tym solo jest coś do pokazania fajnego, czy...
Nie, no niespecjalnie to wszystko jest, jak mówiłeś, przygotowanie do multiplayer. Może spróbujemy uruchomić grę multiplayer, wejść do menu, tam na dole multiplayer. No i weźmy, mamy Capture the Flag, Take the Host, Team Deathmatch, Challenges. No ale po prostu zerknij sobie może na serwery, w co grają ludzie w tym momencie.
Mhm. No lag server. No to wejdziemy no lag server. No widać, że sporo ludzi całkiem w to gra. No to jest zawsze dobry znak.
Tak, to prawda. Twórcy gry są bardzo responsywni na, na, na opinie graczy. Gracze na, for, na forach piszą twórcom, co by chcieli nowego, co można zmienić.
Okej, widzę, że to jakaś piła tarczowa jest.
Jak widać, każdy tutaj w <laughs> przeróżnych strojach.
No zaraz spróbujemy coś, coś zdziałać. Tu jakieś coś dziwnego się dzieje.
Nie wiem, co to jest. Może to jest ten y, serwer dla grieferów. Chyba to jest jakiś latający statek nowy dodany, nie wiem.
Niewidzialny. O, no jest. No ktoś mnie ładnie tutaj zarżnął, jak prosiaka.
To pewnie jakiś cheater, bym powiedział.
Na pewno. No widać, że dzieje się sporo.
A jak przyjemność z rozgrywki? Odczuwasz jakąś?
No na razie ciężko mówić, wiesz, o jakiejś przyjemności. Nie wiem w ogóle, co się dzieje. Jest mnóstwo ludzi, którzy wiedzą, co się dzieje, w przeciwieństwie do mnie.
Po co oni tam wchodzą? Zobacz, wejdź tam za nimi.
Nie mogę. Nie mogę tam wejść. Widzę, że mają różne śmieszne czapki, co jest fajne. Spróbuję tu tędy się przedostać. Zrobię dziurę w ścianie.
To z... Chyba nie chcą, żebyś to zrobił.
Nie? No dobra. A tam jest chyba jakieś wyjście. Skoro ktoś tam strzela, to znaczy, że można tędy wyjść. No dobra.
Tutaj czerwonsi widzę.
To ja tam sobie pobiegnę. Zrobię misję stealth. Jakiś niecny łucznik, który świetnie się posługuje tym hakiem. Kończą mu się strzały.
A, gin. No niestety. <laughs> Czy jest tu jakiś element taki, nie wiem, rozwoju, że te postacie stają się silniejsze, czy coś takiego, czy, czy, czy raczej nie bardzo?
Nie, nie, ja nie stwierdziłem niczego takiego.
Szkoda, bo liczyłem na to, że oni nie biją, bo mają wyższy level, albo coś takiego.
O, widzisz, właśnie coś się zapada. Spłonęło coś.
Ktoś pierdzielnął jaki... Oj, ładnie ktoś nas...
Z czego to oni strzelają? Z jakichś takich strzał, tak? Płonących.
Tak, jakaś taka balista chyba tam jest.
Choć spróbuj się dostać, pokazać tą balistę. Ona tam na górze jest. Nie wiem, czy tam ci się uda dojść.
No, obawiam się, że będzie to ciężkie do zrobienia.
Lataj dużo na tej tarczy, bo ona jest taka trochę op.
Jak lataj, co jestem Kapitan Ameryka?
<laughs>
Okej, tędy nie przejdę, ale chociaż może spróbuję rozwalić te drzwi. Chyba słabo mi to idzie.
No możesz bomby użyć albo czegoś.
Nie mam bomby.
Widzisz, tak można...
O, zabiję czyjeś zwłoki. A! Zemsta! Zemsta jest słodka.
Poziom trudności zabójco zwłok nie był zbyt duży.
Arrow Shop. Okej. Whatever.
To co?
Dobra, nie wiem, nie wiem jak tam dojść, szczerze mówiąc. Czy jedno jest... Yy, na...
Patrz, patrz, ma nasz baner, zabij go, zabij go! Naszą flagę, przepraszam. Łap za flagę, odnoś ją.
Nie wiem jak.
<laughs> Ale chaos niesamowity jest.
Tak, no na pewno to może być całkiem fajne, jak gramy z ludźmi, którzy są zorganizowani, jak wiemy o co chodzi i na pewno gra y, daje pole do stworzenia różnych fajnych rzeczy. Widać, że tu ktoś może drabiny stawiać na przykład. O, spróbujemy sobie po nich wejść.
O kurde.
Tu coś się zawaliło.
Dobre, dobre.
Widać, że się przydostaliśmy, także na pewno mo- może...
Tak, gra z jakiegoś powodu jest bardzo popularna. Już sporo klanów powstało.
A czekaj, bo tu jakieś kolce są.
No tak, no myślałem, że widzisz je.
No dobra, no to idziemy tutaj.
Zobacz, taki górnik to się przydaje, nie?
No tak. Nie no, mówię, być może nie jest to gra najfajniejsza do... O, tu jest flaga. Do, do grania takiego w pojedynkę. Natomiast może być naprawdę bardzo ciekawa, jeżeli gramy z jakąś, z jakąś grupką, chociażby dwóch, trzech osób, z komunikacją głosową i myślę, że już wtedy można się naprawdę fajnie w to pobawić. No, nie, co prawda nie, nie było nam dane jeszcze stwierdzić, co tu dokładnie można robić, tego wszystkiego zweryfikować, ale no...
Bierz flagę. <laughs> Pędź z flagą. A jesteś cięższy jesteś z tą flagą, czy?
Nie wiem, ale tu jacyś ludzie są. O, zaraz mnie zabiją. No ale miałem przez chwilę flagę, nie było źle.
Tak, no i widać już tutaj powstają.
Wydaje się, że można tu robić dużo różnych ciekawych rzeczy. Być może nie wszystkie są dopracowane. Widać, że tutaj jest jednak troszeczkę takiego, takich glitchy. Tutaj jakiś dziwny koleś się... Nie wiem, czy to lagi, czy co to jest?
No, gra jest rozwojowa, cały czas y, są nowe update'y.
Dobra, tutaj tego chyba trzeba bronić, tak? Bo to jest...
Haha, ładnie, ładnie.
Nie no, ja to tylko macham tym mieczem na ślepo zupełnie.
Ale nie jeden ciebie chwaliłem. <laughs> No, przepraszam, no ale tak.
No wiesz co? Można robić jakieś pułapki czy coś takiego widziałem na, na tym.
Machiny oblężnicze.
No właśnie ktoś by zrobił jakąś machinę, bym się pobawił, a nie tutaj. No dzieje się dużo, <laughs> na pewno dzieje się dużo. Niekoniecznie z sensem, ale też y, na pewno można tu jakiś element sensu wprowadzić do tego chaosu całego.
Patrz, ktoś tutaj tunelem do nas ten.
Tak, nic tu w ogóle nie widzę. Tu jakieś są drzwi. Rozwalę to, o. Nie, nie wiem, czy jestem w stanie coś takiego rozwalić. No na pewno oni są w stanie rozwalić mnie.
Dużo krwi.
Nie wiem, może spróbujmy dostać się do jakiejś innej gry.
No to klasycznie.
I co? Capture the flag mówisz, tak?
No to było Capture the Flag.
Ej, gdzieś znowu mnie nic nie kliknąłem, a mnie przeniosło. No nic, zobaczymy, co się stanie.
No zawsze jest to szansa na coś nowego. No, tym razem jesteś czerwony.
Tym razem jestem czerwony.
<clears throat> Jesteś łucznikiem nawet.
Mhm, na to wygląda.
Pod prawym przyciskiem masz y, grappling hooka.
Grappling hook. Pod żadnym przyciskiem mam skakanie zby-, ze zbyt dużej wysokości i stracenie życia. Rozumiem, że tą rudę ci górnicy mogą wydobywać, tak?
Wow!
I jakieś jest zbieranie surowców, za które coś tam można kupić, tak?
Tak, tak, tak. Tak, i one oczywiście się respawnują z czasem. Och, och, jak się tutaj obudowali chłopcy.
Ten jakąś bombę rzucił chyba. Nie no, wygląda to, powiem ci, że całkiem zabawnie. No, na pewno jest tutaj dużo takiego chaosu i co z jednej strony może być minusem, ale z drugiej strony no, ten chaos jednak bierze się z tego, że jest po prostu dużo możliwości, tak? Te możliwości niekontrolowane w żaden sposób mogą nam tworzyć jakiś taki chaos, którego niestety chyba nie da się uniknąć. No i to jakieś, e, chyba mam nie za dobre połączenie.
No co, myślałeś, że go nie wytrafiłeś, tak?
Nie, ale, e, ze sporym opóźnieniem ta strzała wyleciała, wiesz?
Aha, no to ty, ty to czujesz na myszce, nie? To, to wiesz.
Dobra, tu też się nie dzieje nic specjalnie ciekawego.
Pokażmy jeszcze może jeden tryb i...
Take the halls, spróbujmy. Nie wiem, czemu mnie automatycznie przerzuca, ale...
No tutaj trzeba opanować jak najwięcej takich...
To jest taki domination, tak?
Tak, tak, tak.
O mój Boże, co to jest? Bakery, Military Supplies Factory, Water, Ammo Factory? What the fuck?
Patrz, patrz, on biegnie. Z czym on biegł?
Nie wiem, to jakiś jest... C. Wziąłem to. Wziąłem, wziąłem, zabieram moje. Hehe. <laughs> Nie wiem, co z tym zrobić. Ale mam komodę.
<laughs>
Komu komodę?
Idź za nim, no. Może on prosi cię, żebyś zaniósł mu tą komodę. <laughs> Co, patrz, to są dropy jakieś.
I hopsa.
Daj tu ludziom tą komodę, widzisz, że czekają.
Nie, tam to moja komoda. Nie oddam jej nikomu. Jak mogę coś rzucić? Nie wiem.
Może E?
Spacja, o, postawiłem komodę. Dobra, zabrał mi komodę. Oddawaj moją komodę, złodzieju.
Ty, no dobra, on coś, jakiś plan ma z tą komodą, weź idź za nim.
<laughs> Plan z komodą. No już za późno, bo już teraz tam nie wskoczę. No nic, utknąłem. Tutaj niestety tam jest jakiś zły człowiek.
Ty go nie zabiłeś podczas tych gier multiplayer jak na razie.
No bo to jest oszukane, wiesz, lagi są i w ogóle. Nie, no to wiesz co, to, to nie jest gra taka super casualowa.
Patrz, tam...
No tu widać, że żeby w tą grę cokolwiek osiągnąć, trzeba jednak troszeczkę wprawy, troszeczkę zrozumienia tej mechaniki i to nie jest tak, że wiesz, że kto pierwszy kliknie, ten wygrywa. No to tu ewidentnie trzeba wiedzieć, co i kiedy robić, żeby, żeby cokolwiek osiągnąć.
No wiem, no a ty nie wiesz, no.
No bo <laughs> pierwszy raz gram w tą grę, no to może, ja może puszczę Adama.
<laughs> No dobra, dobra. Nie, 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 dobra, zostawmy, zostawmy to jak jest.
Adam, Adam pokaże, jak, jak należy w to grać.
Zostawmy to jak jest. No dobra. <laughs>
Bo tu się ze mnie śmieje, a widzę, że sam na pewno chciałby się popisać.
Tak, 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 tak.
No i Adam za sterami widać świetnie. O, świetnie.
Złe ustawienia myszki miałem.
Mhm.
<laughs>
Ale tam ładnie dwa hit combo na powietrze zrobiłeś.
Zobaczymy, no. W naszym holu tutaj. Gdzie ja jestem?
No, trzymasz jakąś wodną bombę.
Okej, to trochę... Trochę chaotyczne to jest rzeczywiście. No, no nie wiem, dlaczego zespawnowało mnie w holu przeciwnika, dlatego tak.
No bo taki, wiesz, jesteś stealth ninja. Nie no, to, to co można powiedzieć o tej grze na pewno, to jest to, że z jednej strony jest... Yy, wydaje się, że może być jednak troszeczkę nieprzyjazna dla, dla pojedynczego gracza, który gra sam. Yy, jednak wszystkie te tryby w zasadzie chyba są oparte na, na walce drużynowej. Nie wiem, czy są tu jakieś takie zwykłe deathmatche, każdy na każdego, czy...
Nie, nie, nie.
Także, także no,
I są te challenge, o których mówiłem wcześniej.
Jeżeli ktoś nie do końca jest zgrany, nie wie, o co chodzi, no to będzie dla swojej drużyny obciążeniem bardziej chyba niż pomocą. Ale no z drugiej strony niewątpliwie ten system daje mm, możliwość bardzo fajnej rozgrywki drużynowej ze zgraną drużyną. Być może dlatego właśnie jest dużo klanów, bo nie, nie granie w klanie troszeczkę mija się z celem i na pewno jest dużo mniej zabawne niż granie z ludźmi, którzy wiedzą, o co chodzi, organizowanie jakichś fajnych akcji, a widać, że naprawdę można tu realizować różne yy, najbardziej nawet szalone pomysły.
No tak, no. No, patrz, dostałem się gdzieś.
Nie wiem, czy uda nam się coś takiego pokazać. Ja bym te maszyny oblężnicze zobaczył chętnie, bo widzieliśmy co prawda, jak one działają od strony otrzymującego.
Ha, patrz.
<laughs> Natomiast nie widzieliśmy samych maszyn.
Spróbuję się gdzieś dostać, gdzie to masz, chociaż w tej grze może nie być tego. No nic.
Chyba tym archerem jest łatwiej się poruszać jednak.
Tak, tak, zdecydowanie. Myślę, że na tym będziemy powolutku kończyć. Może jeszcze wrócimy do tej gry właśnie, żeby opisać te machiny oblężnicze. Ale to raczej trzeba się będzie przygotować. O, udało mi się przebić, okej. No wiesz, jak się lata na tej tarczy? Tak się lata. No chodź tutaj, ty. Dobra. <laughs>
Zabij chociaż drzewo. Ja przynajmniej kilka drzew zabiłem. I rekina. Za pomocą tura tresowanego.
Nie, ten tur to było coś super.
<clears throat> No to było dziwne. <laughs>
Latam na tej tarczy i latam. Widzisz, całkiem nieźle sobie radzę.
Nie no, świetnie, tak.
Dostałbym się jakoś do środka.
Prawdziwy z ciebie lotnik. Latająca wiewiórka.
Z kim my tu walczymy, też nie widać to bardzo. Ach, widzisz, jak go wykończyłem.
No, zarżnął cię jak prosiaka.
O, spawned balista wezmę. O, mamy balistę. Gdzie jestem? A, czekam na respawn. Teraz spróbuję zająć miejsce za konsolą tej balisty. Na pewno zrobię dużo dobrego. E, Okej, to jest balista?
Chyba tak. No to już są dwa miejsca chyba. A, możesz albo wsiąść do niej, albo...
Nie, nie chcę zmienić klasy, chcę tylko...
Wsiądź do niej.
Jak?
No masz miejsce, do dołu wciśnij.
Natomiast...
Nie wiem, co to daje. <laughs> Nie no, drive, A S, A S D masz, możesz nim prowadzić. Podobno. Albo i nie.
E... No ona nie jest jakaś zbyt ruchliwa niestety. Zdaje się, że ten pan tutaj kontroluje, to tak.
Chyba jest zabudowana.
Ten pan to kontroluje, natomiast y, można nią prowadzić. O, świetnie. To może ja się przesiądę do innego miejsca. Do tego, o. Y, a, okej, no.
Boom. <laughs> Jak pomagam mojej drużynie, zawsze się lepiej czuję. Zobaczymy.
No ile możesz ten strzał przytrzymać, bo tak...
A, yy, skończyły się strzały.
No to dlatego pan wyszedł pewnie.
Najwyraźniej. Tak, no. U ciebie ze strzałami, ty niedobry, ty. No co? Dobra, pan chyba nie rozumie, o co mi chodzi. Ale to nic dziwnego, bo ja też nie rozumiem do końca, o co mi chodzi. Natomiast polecę sobie jeszcze kawałek na tarczy i będziemy chyba kończyć ten odcinek. Jak co ty na to, Maciek?
Tak, no myślę, że na razie nic więcej na ten temat powiedzieć nie możemy.
O, wsiądziemy tutaj. Też zero. A za to mogę sobie pojeździć może. Yy, tak, również nie mogę sobie tym pojeździć. To nie jest statek, aby?
Nie no, chyba nie.
Wygląda jak statek dla mnie, no ale to...
Może trochę.
Może dlatego rozwiązaliśmy problem, czemu nie jeździ po lądzie.
Tak, chociaż rekin radził sobie całkiem nieźle.
<laughs> Rekin to ewenement, jest naprawdę przesympatyczne zwierzątko. O, świetnie, zabiłem kogoś, zdaje się.
Nie, myślę, że ci się wydawało tylko.
Tego dorwę tutaj. <laughs> A, pięknie. Pięknie. No, byłbym dobry w tą grę, gdybym w to trochę pograł. Trochę latanie na tej tarczy jest... Nie wiem, czasem działa, czasem nie działa, ale patrz, patrz. E, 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 e. Nie takie to proste. I znowu kogoś zabiłem. <laughs> O nie, już nie. I'm on the roll. No i na tym będziemy kończyć.
Tak, gra kosztuje dziesięć dolarów, zdaje się, można ją nabyć na stronie oficjalnej, do której znajdziecie linka pod filmikiem.
Tak jest. Pod filmikiem.
No i to by było na tyle. Zapraszamy do śledzenia naszych kolejnych recenzji.
Dziękujemy bardzo za uwagę.